Trzymaj to.
Nie ma wychodzenia.
Zamknij tą klatkę.
Nie ma gdzie kurwa uciekać. Co? Nie ma gdzie uciekać? Będzie miłość. Pyśka się schowała do tego. Tak. No przecież on nic nie robi, on tylko piszczy.
Mhm. Zobacz, co ona tam robi.
Nie bawi się w reklamówce.
On jej nawet nie dotyka. A ona skrada się i próbuje go złapać za wiesz, karczycho, nie?
Nie pozwala się w ogóle dojść do kartki, nie?
Mhm.
Nawet delikatnie tam podchodzi, żeby nie wiesz, mu wytłumaczyć, że ona jednak rządzi, ale to błąd.
No. No. No, <laughs> nie wychodzi jej.
Gruba też chce iść do...
Weź zostaw tą siatkę.
No to ona ją przytargała. Boże, one więcej piszczą niż tam się im krzywda dzieje chyba raczej. Widzisz,
I to Pyśka tak się drze.
a ona fuka przy okazji.
No, ale to ona czy on? Gulga, mi się wydaje, że ona, on.
To ona gulga. Gruba gulga.
Aha. <laughs>
Widzisz, on jej nie robi krzywdy.
No.
Ona jemu też nie. Więcej krzyku i pisku jest niż w ogóle warte wszystko.
No już śpi w ogóle. Ona się denerwuje, nie?
Mhm.
Jak pięknie. Jakie mamy skowronki w domu. <laughs> Dużo tych koców, bo nie widać ich.
Wyciągnąć jeden?
No. Może nie teraz. Nie teraz, Aga, nie teraz, zamknij to. Nie, o, ty jesteś uparta. Mówiłam, nie teraz.
Wracaj kurwa do klatki.
No tak.
Wszystkie trzy kurwa, wszystkie trzy.
Ona chce po prostu uciekać się chować. O. Nie ma ucieczki. Kochać się, kurwa. Peace and love ma być. Nie ma, że boli. Ała, sorry. Zabieraj łapę. Miłość tutaj ma być.
O poranku.
Jak na zlot pojedziecie? Przecież uduszę się w samochodzie z wami.
<laughs> Pyszka już śpi.
No i co jej na głowę nadepnęłaś? No, już nie ma siły nawet piskać.
Ona się skrada znowu.
Już nie ma siły.
Ale zasypia.
Już nie ma.
<laughs> Ale wącha mu dupsko. A jednak będzie skok. Tylko jak to zrobić, żeby go nie dotknąć? <laughs> Fal start. <laughs> Schowała się. <laughs> Wcale jej nie widać. <laughs> One śpią już w ogóle, nie?
Przecież to gruba, debilu. <laughs> A to on piszczy.
No faktycznie. Jaki z niego ostatni kastrat. <laughs>
No to ale gruba. Dlaczego grubą atakuje?
No już na wszelki wypadek chyba. Ochrypniesz i później będzie, no tak wiesz, później będzie kaszlał. Pyszka znowu <laughs> schodzi. Małymi kroczkami. Małymi. No co, kochany, zaraz cię zabierzemy. No bo nie. Pyśka.
Jakie podchody nie wynosi. Nie ma co. Jezu, jaki podchód. Jak ona w ogóle znowu te Pyśka atakuje.
Mhm. Ale jak ona oczy tam, patrz, ona zasypia na stojąco. Ona jest już taka zmęczona.
No i prawidłowo. Spokój ma być, sorry. Aż wam przejdzie. Chęć do ataków wszelkich. Spokój ma być. Wszystkie chcą wyjść.
<laughs> Ona spierdziela. O kurczę. No i poszły spać.